Siemanko, z tej strony Mopyn, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj coś dla początkujących graczy League of Legends. Więc zaczynajmy. Także w dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać aplikację, która może się przydać każdemu początkującemu graczowi w LoLa. Jest to mianowicie aplikacja Catalyst, w której mamy naprawdę wiele fajnych funkcji. Mam przedstawione tutaj wszystkie postacie dostępne w LoLu. I często, jeśli zaczynamy grać w League of Legends, mamy problem właśnie z postaciami, bo niektóre naprawdę są trudne do ogarnięcia. No i na przykład ta aplikacja pozwala nam na wejście w takiego bohatera na przykład jak Caitlyn. Mamy jej procent zwycięstw, procent gier i rolę, czyli górę, dół, środek, wsparcie, dżungla. Wszystkie te pozycje. Mamy także itemy, jakie najlepiej kupować dla tej postaci oraz w jakiej kolejności ulepszać umiejętności danej postaci. Tu jest to naprawdę wszystko rozpisane od pierwszego do osiemnastego levelu, więc naprawdę fajnie to jest to opisane. Mamy jeszcze profesjonalne buildy, poradniki, które mogą się naprawdę przydać. Mamy zestawienia dla danej postaci. Akurat Caitlyn jest tutaj na dół, więc mamy fajne postacie do pary z nią. Również mamy postacie kontrujące wybraną postać przez nas. I możemy też ustawiać nasze buildy, więc to wygląda naprawdę bardzo fajnie. I poza Caitlyn możemy tak zrobić z dowolnym bohaterem. Każdego mamy tak samo rozpisanego, więc tutaj naprawdę będzie to bardzo pomocne dla wielu początkujących, jak i dla bardziej doświadczonych graczy, ponieważ nie wszyscy y, mamy kupione wszystkie postacie i nie wszyscy oczywiście potrafią y, nimi grać. Mamy tu jeszcze w tej aplikacji aktualności, wszystkie dotyczące League of Legends, czyli jakieś aktualizacje i tym podobne rzeczy.
Oraz mamy jeszcze tutaj bany na poszczególnych rangach: brąz, silver i też gold, platinum. Mamy także encyklopedię i tutaj mamy wszystkie itemy, wszystkie przedmioty tutaj pokazane. E, oczywiście wchodzimy, jest przedmiot w miarę opisany, więc naprawdę fajnie to jest zaprezentowane. Jak i wszystkie tak naprawdę postacie i ceny za nich. Możemy także wyszukać swojego przywoływacza, jak widzicie. Więc na przykład wpisujemy sobie Dravena. No i mamy pokazane jakiegoś gracza. Więc myślę, że aplikacja bardzo pomocna. Także jeżeli ten film okazał się dla Ciebie pomocny, nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!